Wielu z Was chce mieć duże bicepsy, ale też i szczyt bicepsa. Za to odpowiada oczywiście głowa krótka. Jest bardzo fajne, skuteczne ćwiczenie, które może tę część właśnie rozbudować w taki sposób. Mało tego, to ćwiczenie spowoduje to, że będzie Ci trudniej oszukiwać w ćwiczeniach na biceps, a jak wiecie, wielu z Was właśnie popełnia tego typu błędy, przez to zmniejszając aktywność bicepsa. O jakie ćwiczenie chodzi? Chodzi o tak zwane ćwiczenie Spider Curl. Na czym polega? Właściwie każdy nawet w domu może to ćwiczenie wykonać. Mamy skos górny, ustawiamy w taki sposób i zginamy. I jak pewnie widzicie, tutaj jest izolacja stawu łokciowego w taki sposób, że nie angażujemy barku, szczególnie na ramiennych. No i najważniejsze tułowia, bo lubicie całym tutaj tułowiem machać. I uważajcie tylko na jedno, na to, czyli nie cofać łokci w taki sposób. I wtedy te ćwiczenie będzie mega skuteczne. Na te właśnie części, aby wybić biceps w górę. Jeśli będzie 2000 łapek w górę, wtedy ta seria będzie kontynuowana. Łapy nie ma.